Jeden pacjent, dwóch lekarzy, trzy opinie. Ile się równa 2 plus 2 w medycynie? Zanim porozmawiamy o tym medycznym równaniu, chciałabym Wam opowiedzieć o pewnej książce. Siddhartha Mukherjee za swoją biografię raka, tak, dobrze usłyszeliście, raka, dostał bardzo wiele nagród. Autor Cesarza Wszechchorób fascynująco prowadzi czytelnika przez historię tej dewastującej choroby. Pokazuje nie tylko historię samej choroby, ale też historię poszukiwania najlepszego jej sposobu leczenia. I tu zatrzymamy się na chwilę. Zatrzymajmy się na chwilę przy raku piersi. Lata 60. XX wieku to lata bardzo radykalnego podejścia do leczenia tej choroby. Można powiedzieć, że chirurdzy wręcz prześcigali się w tym, kto jest bardziej radykalny. Jeden z nich, Cushman Hudson, powiedział nawet: w moim chirurgicznym ataku na raka piersi trzymam się podstawowej zasady, iż choroba ta nawet we wczesnym stadium jest wrogiem potężnym, że moim obowiązkiem jest przeprowadzić operację tak radykalną, na co tylko pozwala anatomia. No i faktycznie mastektomia radykalna stała się superradykalna, potem ultraradykalna i jestem prawie pewna, że gdyby w latach 60. używano słowa pro, mielibyśmy promastektomię, w ramach której chirurdzy wycinali kobietom nie tylko piersi i węzły chłonne, ale także mięśnie klatki piersiowej, żebra, mostek, obojczyk. Nawet dla pacjentów ten obłąkańczy dosłownie perfekcjonizm w wycinaniu coraz większych części ciała stał się swego rodzaju religią. Kobiety pisały listy pełne nabożnego zachwytu do swoich chirurgów, błagając ich, aby ich nie oszczędzali i wycinali wszystko, co się da. Dlaczego? Dlatego, że chciały żyć. I było tak do czasu, kiedy pojawiła się Rachel Carson. Rachel Carson to kobieta, która napisała słynną książkę Silent Spring, Cicha wiosna. Jedna z pierwszych kobiet, która rozpoczęła walkę o środowisko naturalne. Sama zachorowała na raka. I gdy zaproponowano jej radykalną mastektomię, zgodnie z ówczesnym stanem wiedzy, powiedziała nie. Powiedziała: sprawdzam. Ona i jej najlepsza przyjaciółka odmówiły poddania się radykalnej mastektomii. Co zresztą z perspektywy czasu było dobrą decyzją, bo miały już przerzuty w kościach i nawet tak straszny zabieg nie był w stanie ich uratować. Kolejno dołączyły do nich Betty Rollin i Rose Kushner. Ich ostre pióra i pełne inteligencji felietony, które rozsyłały do wszystkich możliwych gazet i czasopism. Pojawiały się nieproszone na konferencjach medycznych, wdzierały się na mównicę i publicznie żądały od chirurgów dowodów na to, że radykalna mastektomia w ogóle ma sens i przedłuża życie.
Dzięki ich działaniom w 1967 roku powstał krajowy projekt chirurgii wspierającej leczenie jelit i piersi. Na jego czele stał dr Fischer. Już kilka lat później pojawiła się pierwsza propozycja stworzenia prospektywnego badania faktycznie oceniającego skuteczność tego zabiegu. Nie ma co wspominać, że od wielu lat tysiące kobiet było jemu poddawane. Sam Fischer potem powiedział w jednym z wywiadów: ufamy Bogu. Wszyscy inni muszą przedstawić dane. Powiecie, dobra, dobra, to jest onkologia, wiadomo, że to jest skomplikowane. Ale pani jest ortopedą. Naprawdę trudno o bardziej łopatologiczną dziedzinę medycyny. Żartuje się, że jeżeli student medycyny niespecjalnie lubi się uczyć, powinien pójść na ortopedię. No wiecie, trzy leki na krzyż, śrubokręt, młotek, coś jest krzywe albo proste, złamane albo nie jest złamane. No, <laughs> na Boga, jak kontrowersyjne może być wkręcenie śrubki? A nawet w ortopedii zazwyczaj jest więcej opinii niż osób konsultujących. To o co w tym chodzi? Jak się w tym połapać? Jak wskazać, kto mówi bzdurę, a kto mówi prawdę? Jednym słowem, ile to jest 2 plus 2 w medycynie? Zacznijmy od początku. Po pierwsze, ortopedzi być może nie są aż tak głupi, jak niektórzy ich koledzy anestezjolodzy sądzą. W 2011 roku na tyle się tym zdenerwowali, że stworzyli piękną pracę, wieloośrodkowe, prospektywne, porównawcze badanie o naprawdę chwytającym za serce tytule. Chirurdzy ortopedzi, silni jak wół i dwa razy inteligentniejsi. Nie wiadomo, czy od wołu, czy w ogóle, ale nadal to bardzo chwyta za serce. W pracy tej zbadano siłę chwytu i IQ grupy kilkudziesięciu ortopedów i kilkudziesięciu anestezjologów. Okazało się, że chirurdzy ortopedzi nie dość, że byli silniejsi, to ciut byli inteligentniejsi, a ich koledzy anestezjolodzy musieli znaleźć inne powody do tego, żeby się z nich nabijać. Żarty jednak na bok. Wróćmy do tej matematyki medycznej. To ile to jest 2 plus 2 w medycynie? 3? Może 4 albo 5? Jak wskazać na Boga, kto się myli? Cóż, medyczna matematyka to taki trochę oksymoron, jak żywy trup, gorący lód czy wirtualna rzeczywistość. Dlaczego? Dlatego, że w medycynie na jedno pytanie może być kilka poprawnych odpowiedzi i może się okazać, że żaden z tych lekarzy nie mówi bzdur. Po prostu medycyna nie jest nauką ścisłą, chociaż naprawdę przysięgam, że się staramy. Staramy się stosować evidence-based medicine, medycynę opartą na faktach. Ale nawet ta ścieżka nie jest perfekcyjna. Przyjrzyjmy się, czym są dowody naukowe w medycynie. W medycynie mamy kilka poziomów dowodów. Absolutnie na samej górze są prospektywne, randomizowane, podwójnie ślepe badania. Co to znaczy?
Wyobraźmy sobie, że chcielibyśmy sprawdzić, czy picie Pepsi w porównaniu z piciem Coca-Coli bardziej poprawia cerę. Planujemy nasze badania. Będziemy oceniać pacjentów w czasie rzeczywistym, więc jest to badanie prospektywne. Następnie losowo dzielimy naszą badaną grupę na dwie podgrupy. Jedni będą pili Pepsi, drudzy będą pili colę. I w ten sposób to jest badanie randomizowane. Losowo ludzie zostali do tych grup przydzieleni. Ale ani ci pacjenci, ani lekarz, który potem będzie oceniał stan cery, nie będzie wiedział, kto był w której grupie. Nie będzie wiedział, kto pił Pepsi, kto pił colę. I w ten sposób mamy podwójnie ślepe badanie. No i tutaj znowu trochę świat się nabija z chirurgów, z ortopedów, trudno powiedzieć, co to jest podwójnie ślepa próba. To dwóch ortopedów oceniających EKG. No ale to akurat nie jest żart, tylko fakt, więc zostawmy to. Powiedziałam, że te zaślepione badania są najlepsze. No to jaki problem? No to róbmy wszędzie zaślepione badania i będzie sprawa zupełnie prosta. No, okazuje się, że to nie do końca jest takie proste. Gdybym ja na przykład chciała ocenić, jaki wpływ ma przyjmowanie kurkumy na zmniejszenie dolegliwości bólowych mojego kolana, w którym są zmiany zwyrodnieniowe. Nie da się zrobić badania zaślepionego. Dlaczego? Dlatego, że każdy pacjent, który trafi do grupy z kurkumą już pierwszego dnia, w czasie pierwszej wizyty w toalecie, będzie wiedział, że jest w grupie z kurkumą. <laughs> Tego koloru i zapachu naprawdę nie da się z niczym pomylić. W związku z czym, no dobrze, no to ale mieliśmy to badanie Pepsi, tak? Może to daje nam jednoznaczne odpowiedzi. No też nie do końca, bo człowiek to nie jest świnka morska. I nie da się go wyłączyć z jego środowiska, włożyć do klatki i tam sobie przez lupę obserwować. A nawet gdyby to było możliwe, to nadal to nie jest takie proste. Wyobraźmy sobie jakieś badanie na modelu zwierzęcym. Mamy kojec, w tym kojcu jest 20 szczurów, przychodzi badacz i wyjmuje 10 szczurów z tego kojca. To jest nasza jedna grupa. W drugiej grupie są te szczury, które zostały. Czy myśmy je dobrze losowo, randomowo podzielili? No niestety nie. Dlatego, że okazuje się, że silniejsze osobniki, samce alfa, będą chętniej szły do badacza. I znów grupy nie są ze sobą porównywalne. Zresztą pamiętam takie badanie, które prowadziłam. Wstrzykiwaliśmy pewną substancję pacjentom do kolana. A następnie badaliśmy ich satysfakcję w różnego rodzaju skalach. I jednym z tych pacjentów był pan Adam. Pan Adam przyszedł do mnie na kontrolę, wcześniej wypełnił ankiety satysfakcji, bo ja nie mogę być przy tym wypełnianiu tych ankiet, być może miałabym jakiś wpływ na to, co on tam napisze. Rozmawiamy sobie, ja go badam, przysięgam, miałam wrażenie, że to jest świetny efekt tego leczenia.
Otwieram ankietę i ku swojemu zdumieniu widzę, że wszystkie wyniki są bardzo niskie. Mówię, panie Adamie, o co chodzi? A on mówi, no wie pani, pani doktor, no w zasadzie to kolano jest okej, ale ja teraz mam ciężki okres w życiu, właśnie się rozwodzę, straciłem pracę, no dobra, no kolano to w zasadzie jest okej. Dlatego, że wszystko, co jest naokoło nas, na nas wpływa i nie trzeba szukać daleko w badaniach. Nie wiem, jak wasze dzieci, ale z moim nastoletnim synem naprawdę staram się nie rozmawiać, dopóki rano nie zje śniadania. Bo inaczej te poranki... Anyway, wszystko wokół nas ma na nas wpływ i nie sposób tego wyeliminować. Dlatego nie wystarczy tylko śledzić doniesienia naukowe, nie wystarczy tylko je czytać. Trzeba je czytać bardzo uważnie, patrzeć na metodykę. I to nie jest tak, że jeżeli coś po prostu jest opublikowane, to od razu staje się prawdą objawioną. W środowisku medycznym nawet czasami się mówi, wymyśl dowolną, najbardziej abstrakcyjną i absurdalną teorię, znajdę ci na to literaturę. Może więc lekarze powinni w swoich decyzjach opierać się po prostu na swojej opinii. I tu evidence-based medicine, medycyna oparta na faktach, też ma na to nazwę. To się nazywa expert opinion, czyli ktoś, kto jest ekspertem, ma wieloletnie doświadczenie w jakiejś dziedzinie, mówi, co uważa, że powinno się zrobić w takiej sytuacji. To może i dobry jest pomysł, ale niestety pojawiają się dwa problemy. Po pierwsze, expert opinion w evidence-based medicine jest dosyć niskim poziomem dowodu. Po drugie, zdarza się, że nawet ekspert nie do końca wie, jaki szczegół jego postępowania zaważa na tym, że coś się sprawdza. I postaram się to Państwu pokazać na przykładzie. Cofnijmy się do połowy XIX wieku. Jest rok 1867. To czasy, w którym pacjent, który był przyjmowany do szpitala na planową operację, miał 50% ryzyko zgonu. Co drugi nie wychodził ze szpitala. I dlaczego? Dlatego, że umierali z powodu infekcji, umierali z powodu gorączki ropnej. Można śmiało powiedzieć, że pacjent, który zgłaszał się do szpitala na planową operację, miał wyższe ryzyko śmierci niż angielski żołnierz w czasie bitwy pod Waterloo. I w tych właśnie czasach żył Joseph Lister. Niesamowity lekarz. Człowiek, który jako jeden z pierwszych zauważył związek przyczynowo-skutkowy pomiędzy brudnymi rękami a zgonami z powodu infekcji i ropy. Pomimo tego, że to było dopiero po pierwszych doniesieniach Pasteura, z których wszyscy się śmiali, bo to był jakiś nikomu nieznany biolog, przed doniesieniami Kocha, przed erą antybiotyków, przed w ogóle faktem, że wiemy, że są bakterie. A mimo wszystko był w stanie stworzyć całe procedury medyczne, które na jego oddziale chirurgicznym zmniejszyły śmiertelność pacjentów z 50% do kilku procent.
Problemy zaczęły się wtedy, kiedy próbował to przekazać środowisku medycznemu. Zaczął pisać artykuły, zaczął pojawiać się na konferencjach. Ludzie czytali te artykuły dosyć pobieżnie, on tam mówił, że trzeba myć ręce. Tu mała dygresja. Jest rok 1867. Dobry chirurg to taki, który miał surdut sztywny od brudu, krwi i ropy. I nagle ma myć ręce. Smród w szpitalach był taki, że część ludzi, którzy tam byli po raz pierwszy, mdlało z tego powodu. I on im powiedział, proszę myjcie ręce. I jeszcze spryskujcie je karbolem, takim środkiem dezynfekcyjnym. I uczepili się tego karbolu. I te swoje brudne ręce i jeszcze brudniejsze narzędzia po prostu polewali tym karbolem. Nic się nie zmieniło. Nikt nie uwierzył w jego odkrycie. Nikt nie potrafił tego powtórzyć. Śmiali się z niego. Większość życia Listera był wyśmiewany. Jego własni studenci śpiewali piosenki tratatata, zamknijcie drzwi, bo zaraz tu wejdą mikroby Listera. A jednak jemu się udało. Mimo tego, że jako ekspert nie wiedział, który element całej procedury, którą wprowadził, był tym kluczowym. Co więc możemy zrobić, jeżeli słyszymy tak wiele różnych, czasami zupełnie sprzecznych opinii na temat naszej choroby i tego, co powinniśmy zrobić? Po pierwsze, zaufać, że generalnie lekarze chcą nam pomóc. Nie sugerujcie się tym serialem Dr. Death. To jest jeden doktor w historii całej Stanów Zjednoczonych, który intencyjnie zabijał pacjentów w trakcie wykonywania praktyki lekarskiej. Generalnie tak nie jest, przyrzekam. Lekarze chcą wam pomóc. Jeżeli coś wam rekomendują, to dlatego, że naprawdę głęboko wierzą w to, że to wam pomoże. Po drugie, zasięgnąć drugiej opinii, ale nie tak jak słynny profesor Fu, to taki znany ortopeda, który mówił: do you want second opinion? If you want second opinion, you ask Dr. Fu twice. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zasięgać innej opinii, żeby ktoś, kto ma inne doświadczenia życiowe, pod innym kątem spojrzał na wasz problem. A jeżeli wasz lekarz prowadzący będzie miał z tym problem i się na was obrazi, no to szczerze zastanowiłam się, może warto by go zmienić. Po trzecie, trzeba zadać kilka bardzo podstawowych pytań. Jakie są opcje leczenia? Największą zaletą, ale też największą wadą medycyny jest to, że nigdy nie ma tylko jednej opcji. Co więcej, każda z tych opcji będzie miała jakieś wady i jakieś zalety. Żadna z nich nie będzie perfekcyjna. I to jest rola lekarza, żeby wytłumaczył wam, jakie są wady i zalety. I nie dajcie się zbyć. Jeżeli lekarz wam powie, nie, pani kochana, to są takie skomplikowane rzeczy, to pani nie zrozumie. Można tylko i wyłącznie odpowiedzieć, cytując Einsteina. Jeśli nie potrafisz czegoś wyjaśnić prosto, to znaczy, że nie rozumiesz tego wystarczająco dobrze. To jest obowiązek lekarza, żeby państwu to w przystępny sposób pokazać.
A co jeżeli nie poddam się leczeniu? No, jeżeli łba wam nie urwało, to naprawdę jest o czym porozmawiać. Znowu, zawsze jest wiele opcji. I ostatnie pytanie. Jakie mogą być powikłania? Nie ma takiego zabiegu, który się nie może powikłać, więc porozmawiajmy o tym. Porozmawiajmy o tym, co robimy, żeby zmniejszyć ryzyko wystąpienia tych powikłań. Porozmawiajmy, co zrobimy, jeżeli do tych powikłań dojdzie, bo może do nich dojść. W mojej prywatnej ocenie to, na co pacjent i lekarz razem wzięci mają wpływ, to jest może 30% efektu końcowego. Naprawdę wiele się może zdarzyć. Więc wybierajcie lekarza na dobre i na złe. On ma z wami zostać na dobre i na złe. Niestety tak jest, że moim zdaniem pacjent nie ma szans ocenić kompetencji lekarza. To naprawdę nie zależy od ilości publikacji, stanowiska, tytułów, opinii w internecie. Powiem wam szczerze, znam <laughs> wielu lekarzy, którzy mają fantastyczne referencje, a nie są na mojej małej, prywatnej liście osób, którym dałabym się zoperować. To jest zresztą krótka lista dosyć. Dlatego też ile jest 2 plus 2 w medycynie? Cóż, to zależy. Dziękuję.